Przyznam się, że nad tym tematem pracuję czy pracowałem od wielu, wielu lat. W 1992 roku, kiedy odsłaniano tablicę w kościele Dominikanów, nasza wiedza była taka, iż na tej tablicy 9 tarnobrzeskich Katyńczyków się znalazło. Uznałem, że istnieje pewien swoisty obowiązek przywrócenia pamięci tych, którzy mieli w zasadzie do końca zostać zapomniani. I dzisiaj 20 w zasadzie lat, jak dobrze liczę od tego momentu, z tych 9, jeżeli tak można powiedzieć, rozmnożyło się 60 tarnobrzeskich Katyńczyków, bo tyle, w zasadzie ponad 60 ich udało się zidentyfikować i znaleźć. I to jest, nie ukrywam, że jakiś wewnętrzny imperatyw, który kazał tych ludzi, których wielka historia i straszliwi zbrodniarze próbowali wymazać z naszej zbiorowej pamięci, przywrócić tej pamięci, a równocześnie to, co myślę jest najważniejsze, często kiedy słyszymy o Katyniu, mówimy o tych 21 tysiącach zamordowanych polskich oficerów, ta liczba jest tak ogromna, że staje się dla nas wręcz abstrakcyjna i dopiero kiedy w wymiarze lokalnym uświadomimy sobie, że z niewielkiego miasta zginęło 60 ludzi z tym miastem w różny sposób związanych, to dopiero jeżeli pomnożymy Tarnobrzeg i to miasto przez setki czy tysiące podobnych miast, to dopiero cały dramat i rozmiar tej zbrodni w takim wymiarze lokalnym, myślę, że udaje się dopiero wtedy to ogarnąć i zobaczyć. Trudno było z prostej przyczyny. No, zbrodnia miała być w zasadzie do końca ukryta. Mało tego, no, istnieje do dzisiaj tak zwana białoruska lista katyńska, z której w zasadzie postacie też nie do końca zostały rozszyfrowane. I to była, no, owszem, no, dzięki temu, co zadziało się, szczególnie od lat 90., momentu, kiedy Rosjanie, a szczególnie Jelcyn przekazał nam pewne informacje, kiedy mieliśmy, mówię tutaj o stronie polskiej, materiał do dokumentów, w zasadzie tą listę udało się w miarę pełną stworzyć. Jakby obowiązkiem naszych tutaj lokalnych historyków było jakby z tej listy wyłowić te osoby, które z Tarnobrzegiem były związane, co też nie było łatwe, ponieważ no, trzeba było studiować życiorys tych ponad 20 tysięcy, żeby znaleźć w tym życiorysie jakiś tarnobrzeski epizod. Prostsze była oczywiście prostsza sytuacja z tymi, którzy tu się urodzili, czy stąd zostali zabrani na wschód, ale ci, którzy przez kilka lat funkcjonowali w Tarnobrzegu, a potem poszli w inne miejsce i stamtąd wielka historia ich zagarnęła w swoje szpony, to tych trzeba było po prostu na nowo odszukać.
Dochodziłem do tej sytuacji etapami. Parę lat temu ukazał się zeszyt historyczny poświęcony tarnobrzeskim Katyńczykom. Tam około 40 udało już się znaleźć. I po kilku latach z tej sumy 40 narodziła się ta suma ponad 60 i myślę, że ona już jest, nie chcę powiedzieć zamknięta, ale jest bardzo bliska chyba tej ostatecznej liczby. Książkę wydało wydawnictwo Sztafeta i w zasadzie to ono tą książkę rozprowadza. Z tego co wiem, to we wszystkich ważniejszych księgarniach tarnobrzeskich ona jest do sprzedaży.